Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny mogę uczestniczyć w tym niezwykłym wydarzeniu. Jak zwykle organizatorzy stanęli na wysokości zadania i mieliśmy okazję wysłuchać bardzo wielu ciekawych wykładów, nie tylko z dziedziny stomatologii dziecięcej, ale również z endodoncji, radiologii stomatologicznej, traumatologii, laryngologii, a nawet pediatrii. Mam wrażenie, że wszyscy wracają do domu pełni nowej wiedzy i pomysłów na leczenie pacjentów i postaramy się oczywiście tę wiedzę wdrażać w naszych praktykach klinicznych, jak również podczas procesu edukacji studentów. Mam nadzieję, że mój wykład na temat diagnostyki różnicowej i czynników etiologicznych enamelopatii również przyczyni się do zmniejszenia obaw przed profilaktyką fluorkową, która stosowana w sposób odpowiedni jest całkowicie bezpieczna i wykazuje bardzo wysoką skuteczność.